Widzowie, witam was na moim kanale. Dzisiaj gramy pod koło fortuny. To, ojej, to będzie ciężki challenge, ale myślę, że to zrobimy. Z koła fortuny też będziemy brać mapę, bo trudność to Nightmare. Co wyjdzie, co wyjdzie? I tam Spider T V! O kurde, od razu Spider T V. No grubo. Powiem, a, jeszcze jedno. Od razu mam farmę, bo bez farmy mi się nie uda. Czyli jeszcze trzy jednostki i tu na piątym slocie będzie farma. Okej, lecimy z kolejnym. Ojej, lagi. I Green Laser, okej. Dobra. Mamy equipment tego. Tu jest podpis, tu nie ma tego, tu jest podpis. Lecimy do następnego losowania. Okej, losujemy, losujemy, co będzie, co będzie. Uwaga, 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 upgraded Cinema Man. Okej, i to chyba już będzie tyle. Nie widzę, myliłem się, jeszcze jedna jednostka. I ob-, oby to był Titan Kamerka. Albo ten. No bo to nostalgiczna postać, chciałbym go bardzo. Ale no lecimy dalej. Ojeju, lagi, lagi, lagi. Speed Speaker One. Ojeju. Dobra, niech będzie. Okej, widzowie, chyba wypisałem wszystko. Palm Parasite, Desert Toilet H Q, Cameraman H Q i Toilet Lab. Żółte się robi, widzicie? Kursor się robi żółty. Trochę fajnie. X D. Nie fajnie. Dobra. To lecimy z losowaniem. Co będzie, co będzie, co będzie, co będzie? Desert. Okej. To jest dobra mapa pod Titana Cinemamana. Okej, ja już wyposażyłem wszystko. Cyk, mamy tutaj nic. Ja kupiłem sobie te deski. Użyjemy Toilet Mount. Muszę V I P a kupić, a to będzie najcięższe do zrobienia. Chill. U, czekajcie. Gdzie jest Mafia Boss? Zaraz, zaraz do was wracam. Okej, widzowie, już nieważne. Później sobie to zrobię. A my wylosowaliśmy desert. To idziemy. <clears throat> Ojej, idziemy na desert. A zapomniałem o Toilet City. Ojej. Trudno. Jest, zaczynamy. Przypominam, yy, przyjmuję do testów na post office postacie. Tak samo prezenty przyjmuję. Wszystko przyjmuję. Yy, lecimy na Nightmare oczywiście. Ale że Spider T V, Green Laser, Cinemaman jeszcze. No tylko z tego nie jestem zadowolony.
Small, small, small toilet. Small, small, small toilet. Small, small, small toilet. Dobra, widzowie, lecimy. Yy, kolejny Santa T V. Tutaj siądzie. I czekamy, czekamy. Pamiętajcie o Bloxboomie. Żeby nie było, to nie jest reklama. Nie mam płatnej współpracy z nimi. Chociaż mógłbym mieć, ale nie mam jeszcze. Czekam, aż powołają mnie do jakiejś reklamy czy coś. Będzie biurko takie. Cyk, o, biureczko. Dopisać sprawdzian. Ej, bo to się przydałoby Green Lasera. Green Laser. Dobra. Tu o... ogarnię. Teraz. Autoskip jest włączony. Jak się podobał film z y, wszystkiego, co było z Robloxa i Farminga? Ja mam nadzieję, że się podobało. Bo ja się oczywiście staram dla was, dla widzów. Nie jest tak, że ja po prostu, bo, bo muszę. Bo mnie nikt nie zmusza do tego. Sam chciałem nagrywać, to nagrywam, nie? Jak mnie słabo słychać, pewnie tak, bo mam chrypę. Żeby nie było, że zaraz będę chory i nie będę dla was nagrywał, to muszę nagrać filmy na zapas. Dużo filmów na zapas. Jak ja to nagrywam, jest poniedziałek, dwudziesty... Który? Czwarty? Dwudziesty czwarty listopad. Godzina szesnasta pięćdziesiąt trzy. Dobra, stawiam Spider T V. Jak ktoś nie oglądał testu ze Spider T V, to musi obejrzeć, musi. Oj, musi obejrzeć, bo to był gruby teścik. Powiem wam, że to jest jedna z najmocniejszych jednostek w grze. To jest tak dowalona postać. Dobra, my się widzimy, jak zrobię już jakiś szesnasty wave. Mamy jedenasty wave. Podobała się przebitka ze Spider T V? To ja mam nadzieję. Dobra, teraz inaczej sobie zagra... O, nie, ulepszamy z tego Santa T V. Tu, tu jest podpis, nie widać, ale pokazywałem podpis w lobby. Jak ktoś ogląda do połowy, to nie będzie wiedział, że y, kiedyś będę robił konkurs. Kiedyś jeszcze, jeszcze, ale zapowiadam wam, że kiedyś będzie konkurs na postacie w T T D.
Miałem szok. Bo rzadko twórcy robią kursy o postacie. Chociaż czy ja wiem? Może dużo? Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu. Ja już się nie znam. Ja się zatrzymałem na YouTubie z dwudziestego czwartego roku. <coughs> YouTube dzisiejszej generacji jest... Yy... Ojej. Nie żebym obrażał osoby, które mają dziesięć, piętnaście, nie dziesięć, dziesięć, dziewięć, osiem lat. To też są fajne osoby, ale no... Chodzi mi o YouTuberów. Po prostu YouTuberzy w tych czasach to... Koszmar. Dobra, żeby nie było, postawię Speedy Speakermana. Żeby nie było, że typa nie postawiłem. Niech bije. Tutaj Spider T V zesmaży. Ten tu smaży. Nie ma tysiąc, dwa tysiące tych dolarków. Ojej, jedzie, bo stoi dwa zero. Zesmaż go. Zesmaży? Zesmaży. Tu, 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 tu. Spider. Tu, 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 tu. No ładne jest. Grafika też jest ładna. Bardzo. Trzeba przyznać. No bo tego się nie da odmówić tej postaci. Tu, tu. Upgrade'ujemy Spidera. No i ładnie to wygląda. Mm. Ulepszamy... Nie to. Ulepszamy farmę. My się widzimy, jak zrobię jakiś wyższy wave. Ok, widzowie. Mamy trzydziesty wave. Dopiero się zaczął. No i lecimy dalej, nie? Mamy już Titana. Mamy tu na Maxa, Spider T V. Zr- przestawiłem Green Laserka stamtąd. No, postanowiłem, że go przestawię, nie będzie stał sobie sam. A ten Titan, no, jest O P. Ja go nie doceniłem zbytnio teraz. O, tu widać podpis. Yy, mówiłem, że go nie chcę, ale jednak jest git. Postawiłem wszystko już, taki ten z tych postaci, które miałem wylosowane. Żeby nie było, nie?
Że tylko y, wstawiam z Spider T V-ka, bo on najlepszy. Postawiłem wszystko, co mi wylosowało koło. Bo chcę. Nie, że bo muszę, ale bo chcę. Spider T V kolejny se wlatuje. Cyk. Zasmażymy tutaj. Możemy kolejnego Speedy Speakermana, bo on naprawdę mocno przywala. No patrzcie, trzydzieści tysięcy co sekundę. To też nie jest mało. Tutaj, o, ten, ten Spider jest. Gdzie, gdzie on stoi? Tu. Upgrade. No i jak macie jakieś e, tysiąc gemu, gemików, chcecie jakiegoś godly dobrego kupić, to ten pan. Czy ja muszę tu coś dodawać? Chyba nie. Chyba nie. Nie muszę, nie? Zobaczcie jeszcze sobie bliżej. Ju. Przybliżenie nauczyłem się robić na tej kamerze. Dobra, Spider T V cztery Max. Kurczę, blady. Nie, ja go przestawiam. Tak nie może być. Tyle. Nie, sięga. Ale sięga, ważne, że sięga. Teraz pójdziemy sobie... Nie wiem, idziemy w tytalach. Czekajcie. Czy tak, bo chcę go dobrze ustawić tutaj. Upgrade, upgrade. Dobra, my się widzimy już pewnie na... Yy, którym? Czy czterdziestym piątym wave'ie. Dobra, widzowie, widzimy się na czterdziestym piątym wave'ie. Teraz będziemy tu ulepszyć tej Titana Cinemamana. O, już możemy. Tu ma stul. Tylko, czy ten stul stuluje, że zamraża, czy one idą w przeciwnym kierunku? Bo ja już się zgubiłem w tym. O, prawie tego użył. Nie było widać na kamerze? Bo używa tego. Widzicie? Chyba że to miecz. Ta, to mieczem on bije. Nie wiem, ile jest tam procent szans, żeby on tego użył. Trochę niby jest, ale czy tak dużo? A jeszcze dostawiłem Spider T V-ka. Tutaj go postawić. Cyk. No, cztery siedem wave już. cztery osiem, ojeju. A zaraz będzie boss. Tutaj, cyk. <clears throat> Green Laser też do, robi robotę, mogę dostawić. Kolejnego. Grilla. Jak zawsze macie pięćdziesiąty wave, czekajcie, czekam. Czy tylko na Nightmare i Hardzie. Jak macie ten ostatni już, nie, dostaniecie kasę od farmy, to sprzedajecie farmę i dostawiacie tam y, najlepszą jednostkę. Ja tam dostawię Spider T V. Cyk. I też robiłem miniaturkę do innego filmu, tego co był pierwszy z Toilet Tower Defense. Yy, tylko mapa będzie się różnić. Bo tamta miniaturka mi trochę nie wyszła, co była przez yy, kilka godzin. Ale przeszliśmy. szesnaście minut dwadzieścia jeden sekund. Lobby. Dobra, nas wzięło na publiczny serwer. Ja uważam, że challenge jest udany, ponieważ przeszliśmy, wygraliśmy i postawiłem wszystkie postacie. Dlatego hello.